Na program zaprasza sponsor Hotel Atut, organizator Mistrzostw Polski w potrawach i kawiorze z jesiotra. To właśnie tutaj, w hotelu Atut w Licheniu odbyły się już po raz drugi Mistrzostwa Polski w potrawach i kawiorze z jesiotra. O tytuł Mistrza Polski rywalizowało sześć najlepszych drużyn z całej Polski z trzydziestu zgłoszonych. Rywalizacja była na bardzo wyrównanym poziomie, liczyły się w zasadzie tylko punkty. Najlepsi zaprezentowali wyszukane potrawy. Można powiedzieć wprost, że są wirtuozami sztuki kulinarnej. A my dziś Państwu zaprezentujemy jedną z takich potraw, która serwowana jest tutaj w hotelu Atut w Licheniu. Nie przez przypadek z jesiotra, ponieważ jesiotr tutaj ma szczególne znaczenie.
Nieopodal nas znajdują się stawy rybackie, gdzie jest hodowana ryba, jaką jest jesiotr. Zarówno ryba, jak i kawior, który naprawdę jest przepyszny z tej ryby.
Jaką rybę dziś zaprezentujemy? W jakim wydaniu?
Dzisiaj zaprezentujemy Państwu jesiotra wędzonego przez nas, jako przez restaurację, gdzie indziej tego nie spróbujecie, tylko u nas. Z miksem sałat, z odrobiną oliwy, pianą buraczano-chrzanową i oczywiście kawiorem.
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Od czego?
Weźmiemy sobie, zredukujemy teraz śmietanę. Śmietana trzydzieści dwa procent słodka.
To wszystko podgrzewamy.
Wlewamy. Dokładnie. Ścieramy świeży chrzan.
Co do tego?
Do tego sól w płatkach. Mamy sól białą i sól z czerwonego wina. Chwilę musi się to nam pogotować. A my w tej chwili jeszcze sobie podwędzimy naszego jesiotra. Mamy troczynę.
Możemy Państwu pokazać. Troczyna to.
Troczyna z owocowych drzew.
Mamy opalarkę.
Rozpalimy sobie.
Aż pokaże nam się żar.
Dokładnie.
I tutaj potrzebna nam będzie oczywiście ryba.
Ryba. Prawdziwe masełko, tymianek, rozmaryn. Może być również tymianek cytrynowy, w zależności co posiadamy w domu.
I to będziemy musieli przykryć. Odstawimy.
Dokładnie, aby ryba nabrała tego wędzarniczego smaku. Kolejnym etapem będzie przelanie i przecedzenie sosu. Tak przetartą masę wkładamy teraz do lodówki na pół godziny, aby dobrze wystygnęła.
I zabieramy się za kolejne zadanie.
Grzankę z czosnkiem i świeżymi ziołami. Bierzemy koperek, natkę sobie posiekamy drobno.
Widzę, jest również czosnek. Trzeba go obrać.
Jest czosnek. Nie, nie trzeba obierać czosnek, wystarczy zgnieść. On podczas smażenia odda swój aromat i smak.
O!
Jesiotr nie przez przypadek nazywany jest rybą królewską.
Kiedyś królował na wykwintnych stołach, można powiedzieć. Jest naprawdę smaczną rybą, niepowtarzalną. Struktura mięsa i walory smakowe tej ryby są naprawdę bardzo szerokie. Można z niej robić musy, można ją podawać na ciepło, na zimno, wędzić.
Tu mamy dosyć okazałe ryby, natomiast to nie są największe jesiotry, jakie są.
Nie, jesiotry nawet rosną do trzystu czterystu kilo, a osiągają długość nawet ponad cztery metry.
Nie dziwne, że zatem były popularne na królewskich stołach.
Dokładnie. Rzucimy sobie teraz czosnek i obsypujemy ziołami. W tym czasie, jak masa nam się schodziła, wrócimy szybciutko do naszej piany buraczano-chrzanowej. Teraz naszą masę przelejemy do syfonu, ale żeby było bardziej efektownie, dodamy soku z buraka. I teraz wszystko przelejemy do syfonu. Mamy miks sałat, miks kiełków, może być to jakikolwiek miks kupiony w sklepie. Wlejemy oliwy z oliwek.
Przesuniemy.
Leciutko to wymieszamy. Mhm.
I co dalej?
Zaczynamy składać nasze danie.
Czyli teraz zaczyna się prawdziwa sztuka.
Sztuka, dokładnie. Sok z rokietnika na talerz. Nadaje takiej kwasowości potrawie. Wyjmiemy już nam tego jesiotra naszego. Pięknie pachnie.
Pięknie pachnie.
Właśnie to jest nasza specjalność. Nigdzie indziej tego nie powtórzycie. I teraz co najważniejsze dla nas to kawior, który da naprawdę świetny smak i aromat.
Co ważne, kawior również z zaprzyjaźnionego e, gospodarstwa, więc świeży.
Jeszcze tutaj mamy kruszonkę, która była wcześniej przez nas przygotowana. Bierzemy bagietkę, którą używamy do dania. Kroimy drobno, suszymy w piecu sto stopni, dopóki nie zacznie się robić sucha, po czym miażdżymy, wsypujemy do naczynia, siekamy koperek, natkę, dowolne zioła, jakie tylko kto lubi.
Na koniec.
Weźmiemy sobie na koniec liść nasturcji, który daje taki aromat chrzanowy ostrości. I jeszcze mamy wcześniej przygotowanego chipsa z ziemniaka truflowego.
I mamy piękny element ozdobny na nasz talerz. Nasza potrawa jest już gotowa. Możemy jeść najpierw oczami, proszę Państwa. I taką potrawę serwuje restauracja Jesiotr w hotelu Atut w Licheniu, miejscu, gdzie organizowane są Mistrzostwa Polski w potrawach i kawiorze z jesiotra. Komfort. Relaks. Rozrywka. Doskonała kuchnia. W sercu Wielkopolski. Na weekend zaprasza Hotel Atut w Licheniu Starym, organizator Mistrzostw Polski w potrawach i kawiorze z jesiotra.